Chcę zacząć. Chcę. Cześć, witam was bardzo serdecznie. Wiem, że dawno się nie widzieliśmy, ani nic z powodu tego, że po prostu nie miałem ochoty, nie miałem czasu, no może czas miałem wakacje, ale inne rzeczy były na głowie. Zresztą widzieliście, były dwa covery, były wywiady. W ogóle bardzo wam dziękuję za tak dużą liczbę wyświetleń. Jesteście wspaniali, w ogóle kocham was. Dziękuję za 100 subskrypcji, już na kanale ponad 100. Też jestem bardzo wdzięczny, długo na to czekałem i się doczekałem. W ogóle bardzo, bardzo z całego serca wam dziękuję. Jesteście wspaniali. Trochę czasu minęło od marca, bo z tego co sprawdzałem, to w marcu wstawiłem ostatniego vloga. Nagrywam tego vloga, bo po prostu jest tak dzisiaj optymistyczny dzień jak nigdy w życiu, powiem wam. Wszystko jakby z poprzednich dwóch tygodni, które były fatalne, które były po prostu straszne i nie ogarniałem niczego, powrót do szkoły i w ogóle to jest najgorsze, co może być. I jeszcze te 4 rozszerzenia, które po prostu, żeby znaleźć czas na to wszystko, to trzeba być jakimś, nie wiem, geniuszem. A jeszcze do tego oczywiście film i kilka różnych rzeczy, o których chcę wam powiedzieć. Więc chciałbym zacząć od tego, że dzisiaj wróciłem do domu i moja kochana babcia mówi, że dostałem przesyłkę. A ja mówię przesyłkę, ja przesyłkę, przecież żadnych przesyłek nigdy nie dostaję. I ogólnie patrzę, a tam dostałem od EMF-u, EMF, widzicie? Dostałem płytę Muzyka najlepsza pod słońcem z tego roku, z wszystkimi hitami lata. I tak sobie się zastanawiam, dlaczego dostałem w ogóle. I mi się to przypomniało, że przecież wysłałem cover Miśki mój Grzegorza Hyży na chwilę do tego konkursu, co organizował właśnie Radio RMF FM. I totalnie o tym zapomniałem, bo ani nie dostałem odpowiedzi, ani nic, czy ja się dostałem, czy się nie dostałem do tego konkursu. I ogólnie jestem w szoku, <laughs> że ta płyta do mnie doszła. W ogóle nie wierzyłem w to, że jakąśkolwiek płytę dostanę, więc mega fajnie i bardzo dziękuję. Ale chciałem wrócić do początku ogólnie wszystko, bo ten vlog mam, po prostu chciałem was poinformować też o kilku rzeczach i powiedzieć, że w końcu się skończyła moja zła pasa, która była przez te 2 tygodnie 1 września, bo ciężko mi strasznie było się pogodzić z tym wszystkim, co się dzieje w szkole, z tą zmianą i z tymi 4 rozszerzeniami. Myślałem, że sobie nie dam rady i właśnie, że nie będę w stanie pogodzić YouTube'a ze szkołą. Po prostu i wszystko się zaczęło od piątku, kiedy to spotkaliśmy się z nową, starą ekipą w sali baletowej do filmu, bo będziemy kręcić właśnie ten film, który już miał być dawno nakręcony, ale z powodu wielu różnych, najróżniejszych rzeczy jeszcze nie jest zrobiony, ale z tą ekipą po prostu mam tak wielką nadzieję, że to się uda. Są mega zajebiści, po prostu wszystko świetnie idzie teraz. Mam nadzieję, że pójdzie do przodu. Chcę Co jakiś czas na YouTube'a montować making of z tego, jak się spotykamy, jak kręcimy ten film, żebyście mniej więcej zajrzeli za kulisy i zobaczyli, jak to się wszystko dzieje. Kolejną świetną wiadomością jest to, że udało mi się w końcu załatwić termin nagrania mojej piosenki pierwszej w życiu. Wow, nie mogę się po prostu doczekać. W następną środę właśnie będziemy nagrywać muzykę, a w sobotę będę nagrywał wokal. Mam nadzieję, że wszystko się uda i będę też postaram się wstawić może jakieś nagranie, też jakieś z tego, jak nam szło. Jak widzicie, także zmieniło się moje zdjęcie profilowe i za to bardzo dziękuję mojej świetnej koleżance z klasy Agacie Zgrabczyńskiej. Tutaj będzie gdzieś fanpage, tu w tym miejscu będzie link do jej fanpage'a. Robi świetne, profesjonalne zdjęcia i koniecznie musicie zobaczyć. Naprawdę wow! Jestem pod wrażeniem wszystkich jej zdjęć i życzę jej sukcesów samych, a my pewnie niedługo jakąś kolejną sesję zaliczymy z powodu właśnie wydania też tego nowej piosenki i żeby fajna jakaś okładka była czy coś. Więc tak, na koniec podsumowując to wszystko, nauczyłem się przez te 2 tygodnie, że zawsze może być lepiej, jest dobrze i zawsze może być lepiej, to sobie wszyscy powtarzajmy. Życie jest w porządku, naprawdę. I bierzmy z niego jak najwięcej, tak jak zawsze powtarzam. Piosenka na dziś, taka, którą sobie dzisiaj słuchałem chyba z 3 razy, to jest Ani Wyszkoni, Biegnij przed siebie. Posłuchajcie sobie, jest naprawdę mega optymistyczny tekst i fajnie wpada w ucho, przynajmniej mi się podoba. To by było na tyle w tym vlogu, bardzo wam dziękuję i do następnego. Abym zapomniał, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. <laughs> I tyle. Cześć.